Witamy Wesołe Maluchy. Nocna akcja Alternator na grupie Wesołe Maluchy.
Elektryk na telefon.
Elektryk na telefon ze wszystkimi licencjami. Witamy. Włodek Pawluczuk, nasz grupowicz specjalny. Zajął się tym razem maluchem 001. Powiem szczerze, właśnie jest akcja z alternatorem.
Sprawdzamy szczoteczki, szukamy przyczyny braku ładowania u naszego przewodnika. Szczotki są ok, więc wkładamy, montujemy i szukamy dalej.
Tak jest.
Prosta czynność, każdy powinien umieć to zrobić. I tutaj właśnie ćwiczymy to.
Tak, pora jest bardzo dobra, godzina 22 to jest właśnie najlepsza pora do naprawy alternatorów lub wymiany skrzyni biegów.
Tak. Tak, no w przerwie szkła kontaktowego oczywiście.
<laughs> No dobrze, to pierwsza część transmisji jest za nami, także pozdrawiamy serdecznie grupę Wesołe Maluchy
Za nami. Ciąg dalszy nastąpi.
z nocnej naprawy Malucha 001.